Cześć dziewczyny. Dzisiaj dwie karteczki, jak widzicie, w pudełkach. Jedna ślubna, a jedna uniwersalna. Myślę, że zaczniemy najpierw od tej ślubnej. Jak wiecie, ja pudełeczka robię sama, to już nie jest dla nikogo niespodzianką. I to pudełeczko nie ma żadnych ozdób, jest po prostu białe z szybką. A w środku mamy karteczkę, tak jak już mówiłam, na ślub. I na karteczce znajduje się przepiękna tekturka i naprawdę jest wspaniała, piękny jest ten wzór. Pod tą tekturką mamy właśnie serwetę z wykrojnika i gazę. No i oczywiście myślę, że co się bardzo rzuca w oczy, to również właśnie te kwiaty papierowe, które robię sama. I te kwiaty są właśnie ozdobione kuleczkami. Są tam i mikrokuleczki, i takie większe kuleczki, białe, szklane, srebrne, tak żeby, wiecie, fajnie się mieniło. Co tu jeszcze mamy? Te kwiatuszki, one są przemalowane tymi mazakami z Actiona, który ostatnio Wam wrzucałam filmik z testem. Rozcieńczyłam je właśnie wodą i przemalowałam te właśnie kwiatuszki. Bardzo fajnie wyglądają. Ten różowy, który wydawał mi się taki bardzo, bardzo ciemny, po rozcieńczeniu właśnie tak bardzo fajnie wygląda. Fajnie można tym kwiatuszkom nadać jakieś cienie, nie są takie jednolite. No i co tu jeszcze mamy? Elementy do wycięcia z wykrojnika, również listeczki. Tu mamy rameczkę, tu serduszko i te elementy są, wiecie, nałożyłam na gąbeczkę farbę i troszeczkę je tutaj jakby przytuszowałam, można powiedzieć. One były bardzo ciemne i troszeczkę za bardzo się wybijały z tej pracy. Chciałam, żeby nie były tak bardzo znaczące, a żeby się pojawiły, więc postanowiłam je troszeczkę tutaj farbką przytłumić ich kolor. No i przepiękna koronka, bardzo, bardzo delikatna. No i tu jeszcze mamy jedną tekturkę. Spróbuję Wam ją pokazać, jak ona wygląda.
O, takie fajne zawijaski z ostatnich zakupów właśnie. No i na papierze skrapowym mamy maskę i na tą maskę posypałam sobie ją pudrem do embossingu, tym różowym z takimi błyszczącymi drobinkami. Uwielbiam ten puder, naprawdę odkąd go kupiłam, bardzo często go używam. No i cyrkonie. Tutaj w tej rameczce myślę, że widzicie, mam taką nadzieję, są również te mikrokuleczki. No i chciałam, żeby tam też się coś zadziało i delikatnie ona jest od środka, od strony kwiatuszków posypana brokatem, takim właśnie mieniącym się, opalizującym. I tutaj, jak widzicie, te kwiatuszki też, one są delikatnie posypane, żeby gdzieniegdzie nam się coś też i zadziało. Tak wygląda ta karteczka. Nie wiem jak Wam, mnie się bardzo podoba. Jest w takich pastelowych kolorach, w takich moich kolorach, które są bardzo bliskie mojemu sercu. No i mam nadzieję, że komuś się spodoba i znajdzie właściciela. W środku jest przygotowane miejsce na życzenia, no i oczywiście w każdej chwili można dorobić kieszonkę na pieniążki, także wiecie, że z tym nie ma problemu, to jest chwila roboty. No i to by było na tyle. Tak się prezentuje ta karteczka. Troszkę mi tu mocno słońce świeci i ten <laughs> kolor też tak troszeczkę jest może i przekłamany. Ale bardzo mi się podoba, takie fajne kolorki pastelowe. No i druga karteczka uniwersalna. Uniwersalna dlatego, że nie nakleiłam na nią jeszcze żadnych napisów. Te napisy są położone po prostu. No i otwieramy pudełko. Pokażę Wam to z bliska, jak wygląda. Tutaj jeszcze sobie nie nakleiłam tasiemki. I pierwszy napis to jest bądź sobą do wyboru. Albo wybrałam jeszcze jako ślubną o, miłością połączeni. Myślę, że któryś właśnie z tych napisów będzie bardzo fajnie pasował do tej kartki, ale oczywiście no, to będzie kwestia wyboru już potem klienta, jeśli chodzi o tematykę kartki. Także na razie Wam sobie to odłożę, żeby nam to nie przeszkadzało, żeby mi to gdzieś, wiecie, nie spadło. A co na karteczce? Na karteczce również papierowe kwiaty, które robiłam. Ten kwiatek jest robiony według tutorialu Emilii Sieradzan, a te dwa już sobie jakoś tam sama wymyślałam według własnej inwencji twórczej. Mam nadzieję, że też całkiem spoko wyglądają. W środku w tych dwóch kwiatuszkach bocznych są cekiny. One, zdaje się, jeśli dobrze pamiętam, są albo z Tediego, albo z Actiona.
No i oczywiście dużo, dużo błyskotek. Fajnie, o, teraz mi światełko odbija, słońce się odbija od nich. No i właśnie są te koraliki z Actiona, które ostatnio kupiłam. Są również cyrkonie, no i oczywiście brokacik, kuleczki szklane. Tym razem tutaj nie dawałam białych kuleczek, dałam właśnie te szklane. Mam nadzieję, że zobaczycie to. Ja się spróbuję troszeczkę przesunąć, może Wam się zachwiać obraz. O, tak, chyba w tym świetle będzie lepiej. O, lepiej widoczne jest, tak. Tylko żeby jeszcze mi się obraz przestał ruszać, to by było super. No i właśnie te kwiatuszki. Do tych kwiatuszków dodałam tiul, żeby je tak jeszcze przełamać, żeby też tam coś właśnie się działo w nich. No i tutaj pojawia się nam dosyć sporo elementów. Jest piękna rameczka. Tą rameczkę też właśnie troszeczkę wytuszowałam. Kupiłam sobie taki płyn do policzek w Actionie i właśnie nim sobie tutaj go pokoloryzowałam, tą rameczkę. No i oczywiście przepiękny kwiatuszek, żaróweczka. Tutaj ramki właśnie też są z kolekcji, z tego papieru. Ja Wam na dole napiszę w opisie, jakie kolekcje używałam do której kartki. No i oczywiście elementy do wycięcia i z kolekcji, i z Florabox. Tutaj mamy sznureczki przepiękne. Pojawił się również sisal. No i właśnie już też wspomniany tiul, koroneczka, gipiura. Co tu jeszcze mamy? Cyrkonie. No i zakupione ostatnio w Actionie właśnie te druciki w tym kolorze różowego złota. Pomyślałam, że fajnie by było, gdyby się coś tam, wiecie, zakręciło jeszcze przy tych kwiatuszkach i myślę, że całkiem fajnie to wygląda. Tym bardziej, że tutaj mamy maskę, która też ma takie właśnie zawijaski. Jej już nie kolorowałam, nie posypywałam żadnym pudrem. Jest po prostu biała, wyschnięta i tyle. Czy coś jeszcze? O, dużo świecidełek, dużo brokatu. Taka bardzo, bardzo 3D jest. Mam nadzieję, że wszystko fajnie widzicie. No i chlapania, jeszcze biało-czarne chlapania. Tak ta karteczka wygląda.
Bardzo fajnie mi się ją robiło, tworzyło. Przyznaję, że te kolory to jest to, co mi właśnie w duszy gra. Bardzo mi ostatnio brakowało takich kolorów pastelowych, takich jasnych. No i w końcu postanowiłam, że stworzę coś poza zamówieniem. Być może ktoś będzie potrzebował jakąś karteczkę, czy ślubną, czy właśnie, <clears throat> przepraszam, na urodziny. Także myślę, że się spokojnie to spasuje i komuś się to może spodoba. Przychodzę dzisiaj do Was z karteczką na urodziny dla mojej szwagierki. Karteczka jest w pudełeczku. Chciałam, żeby to była karteczka taka bardziej bogata. No cóż, to wyciągamy. Oczywiście pudełeczko z szybką, wykonane przeze mnie. Karteczkę wyciągamy za pomocą sznureczka, to znaczy w zasadzie tasiemki. No i jest zabezpieczona tutaj oczywiście papierem, kółeczkiem z kolekcji. A co na kartce? Na kartce troszkę się dzieje, bo papier jest przepiękny. To jest kolekcja Mintay Papers Harmony. Jest przepiękna kolekcja. Ma i jasne, i ciemne kolory. No, cudowna. Ok, ale co na kartce? Na kartce z moich ostatnich zakupów rameczka, którą wykonałam. No i jest oczywiście napis Piękno jest w Tobie. Przepiękny ptaszek, elementy właśnie z kolekcji powycinane, sznureczki i taki właśnie bardzo jasny, taki ecru i niebieski i razem z właśnie tą wstążeczką, którą też wyciąga się właśnie kartkę. No i kwiatuszki. Kwiatuszki są papierowe. Ten kwiatuszek, jak myślę, wiele z Was już będzie rozpoznawało, robię sama. No i tutaj te kwiatuszki już są gotowe, papierowe. No i gaza. Bardzo fajne tło tutaj nam też robi taki fajny efekt. I kuleczki oczywiście standardowo. Białe, małe, duże, kilka niebieskich cekinów właśnie w kolorystyce papieru i tych dodatków. Kilka tutaj listeczków. No i pojawiły się również z bloczka do wycięcia listeczki też od Mintay Papers. Wszystko jest popodnoszone oczywiście tak, żeby miało fajny ten wymiar, tak żeby nam fajnie to wyglądało w tym pudełeczku. No i ten ptaszek również tutaj jest podniesiony, żeby on nie był, wiecie, taki płaski.
Jeszcze są chlapania. Myślę, że tutaj dobrze to zobaczycie. Pokażę Wam tą karteczkę od dołu, żebyście mogły dobrze zobaczyć jak najwięcej elementów. No i gdzieniegdzie właśnie, o tutaj możecie zobaczyć, są te kropelki z Nuvo, które też są z ostatnich zakupów. No i tutaj gąbeczką kilka takich maźnięć, przetarć, żeby przytłumić troszeczkę ten kolor, ale żeby też i nadać jakiejś faktury tej karteczce. Tak ona się prezentuje. Mi osobiście się podoba. Podoba mi się chociażby ze względu na kolorystykę i sam papier. Tak więc mam nadzieję, że i szwagierce się spodoba. Urodziny tuż, tuż, więc zaraz za niedługi czas się przekonam. No i życzenia w środku. Tutaj już użyłam tego przepięknego papieru, bardzo wzorzastego. <laughs> Przepraszam, Polaka trudna języka. No i oczywiście z tyłu. Mam nadzieję, że dostrzegłyście jak najwięcej elementów i że Wam również się spodoba. To nic. Dziękuję Wam bardzo, dziewczyny. Dziękuję, że jesteście. Mam nadzieję, że z czasem będzie Was przybywało. Lajkujcie i oczywiście subskrybujcie mój kanał, jeśli Wam się podobają rzeczy, które robię. Dziękuję Wam bardzo i pozdrawiam serdecznie. Cześć!